Jeśli myślisz, że wyprawa do Endu jest trudna, to musisz to zobaczyć! Bo dzisiaj wyruszymy na księżyc! Rakiety, łaziki, kombinezony i wiele, wiele więcej! To wszystko prawdopodobnie dzisiaj rozbiję, więc zostaw łapkę w górę i przekonaj się, jak mi poszło! No dobra, ale statki kosmiczne nie biorą się znikąd! Żeby je zrobić, trzeba mieć książkę! Tak, to dokładnie przewodnik po kosmicznych podróżach! Prawdopodobnie każdy, kto kiedykolwiek był w kosmosie, czytał książkę Jak być w kosmosie! I my też to zrobimy. Tutaj, proszę państwa, jest instrukcja, której potrzebujemy. Ale kto normalny czyta instrukcję? Idziemy od razu do craftingów. Okazuje się, że żelazo to za mało. Do kosmicznych podróży trzeba żelazo przepalać. Fajnie, odkryliśmy już nowe rzeczy, czyli stal. Ale jeśli zwykłe żelazo to za mało, to wiadomo, że zwykły crafting też nam nie wystarczy. Potrzebujemy czegoś troszeczkę bardziej zaawansowanego. O, na przykład tego. O, ja cię moje gaci, to wygląda potężnie. To nie jest normalny crafting, to jest ultra zaawansowany crafting, w którym możemy robić wszystko. Dlatego mogąc zrobić wszystko, zrobiłem sobie właśnie blachę. Po co mi blacha? Dobra, tu jest napisane, że to będzie ważne. Mam też kilka innych części, przejdźmy do konkretów. Ja chcę zbudować rakietę. O, ale najpierw jako że lecimy w kosmos, przydałoby się mieć tlen. Zgadzam się, tlen jest chyba całkiem ważny, więc dajmy wiadro, dajmy jedną blachę i jedną stal. O, i mamy butlę z tlenem, wow! Teraz już nie utonę w kosmosie. Ej, ja mogę z tym pływać? Halo, daj mi tlenu, no nie! Okej, taka jak kosmiczna butla z tlenem nie nadaje się do pływania, albo się nadaje, tylko jej nie napełniłem. To ma całkiem dużo sensu. W ogóle, żeby ją jeszcze założyć na siebie, potrzeba czegoś takiego. W sumie całkiem logiczne, że potrzebny jest hełm. Czemu to nie pomyślałem wcześniej? Hop, hop i hop, dajcie mi hełm! Wow, ale kozacki! Dobra, to coś wygląda potężnie. Teraz już nikt mi nie powie, że nie jestem gotowy na kosmos! Trzeba napełnić to tlenem i można używać jetpacka! To ma jetpack naprawdę? Zanim jednak jakieś jetpacki, to mam narzędzie, które pozwoli mi go uzupełnić. Znaczy tlen uzupełnić, nie jetpacki, chyba że macie jetpack na tlen, to wtedy też jetpack. Nie mam pojęcia, jaki jest mój jetpack. Ładuję go na mój kombinezon, zrobione! I mogę już pływać pod wodą? Proszę powiedzcie, że tak. No nie, no nadal nie mogę. To jak ja mam lecieć na księżyc, jak nawet pod wodą ten tlen nie działa? Dobra, ryzyk fizyk, robimy rakietę. Tylko lamusy przejmują się tlenem. Ja po prostu chcę być na księżycu, okej? Nie wymagam dużo, potem mogą być inne planety, spoko, ale zacznijmy od księżyca. To jest ostatnia część naszej pięknej rakiety i możemy połączyć ją w całość. Góra, środek, dół i jest! O, i ja się trzymam w ręce cud techniki. Najbardziej zaawansowany sprzęt w historii Minecrafta! I to mnie naprawdę weźmie w kosmos? Póki co to trawa tam w środku urosła, to nie wygląda bezpiecznie. Dajcie mi pole startowe i lecimy! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć! No właśnie stąd za chwilę wyruszy największa misja w historii Minecrafta! Ej, halo, tu powinna być flaga Żelazowic, a nie Holandii, no! Dobra, mam nadzieję, że nie wyszedłem na głupkę i to naprawdę jest flaga Holandii. Halo, zmiana, tu powinna być flaga Żelazowic! Żelazowice w ogóle to nie istnieje. Ale co z tego, że nie istnieje? Zasługuje na własną flagę! O, proszę bardzo, a będzie ona wyglądać tak!
Mam nadzieję, że jesteście dumni tak samo jak ja, bo jest piękna. I teraz możemy startować! Jak każda porządna rakieta, trzeba zapełnić ją węglem. Okej, ja nic nie klikam, ona to robi sama, ukradł mi właśnie stak węgla. Niemiło, panie rakieto! O, jaki fajny czerwony guziczek, ciekawe co robi. Lunch! O, nie jadłem jeszcze lunchu, w sumie chętnie bym coś zjadł. Czyli ten guzik daje śniadanie? Daj mi lunch, jestem głodny! O, odlicza do lunchu! Co się dzieje? Wow! Okej, żałuję, żałuję, nie chciałem tego robić. Co jest? Co jest? Lecę w kosmos! Paliwo zbyt szybko spada, nie podoba mi się, to zostało mi tylko 60%. I gdzie ja mam na tym dolecieć, no? Ja się prędzej rozbiję niż na księżyc z tym dolecę, to jest jakiś złom! O nie, 10% jest źle, jest bardzo źle! O, chwilę, chwilę, co jest? Moja rakieta zamieniła się właśnie w to! I ląduje gdzieś! Dobra, to nie jest ziemia. W sumie to nie wiem, czy to jest księżyc, mam nadzieję, że tak, ała, ała, boli! Dobra, nie tlen, zapomniałem o tlenu! Znaczy o tlenie, gdzie jest moja maska? Co jest? Zdejmijcie mi to! Zapomniałem! O kurde! <laughs> Pozdrawiam serdecznie, zapomniałem kombinezonu. Życie jest piękne, mam dosyć. Teraz już niczego nie zapomnę, obiecuję. Mam wszystko, co tylko może się przydać. 7 butli z tlenem, do tego maskę! I możemy znowu lecieć na lunch! Ale mam nadzieję, że tym razem naprawdę dadzą mi jeść, a nie polecę w jakiś kosmos. Super świetnie, żeby polecieć muszę ubrać to coś, ale jak to ubiorę, to oczywiście mi to potem zabiorą. Jak żyć, bo ja nie rozumiem. 3, 2, 1, lecimy! Wow, ale ekscytacja, naprawdę robię to pierwszy raz w życiu. Jeszcze nigdy nie leciałem w kosmos. Kto by się spodziewał, że tak to wygląda? Dobra, jestem chyba pierwszym człowiekiem w historii, który dwa razy będzie na księżycu. Znaczy fajnie, nie? Mi to pasuje. Może tym razem chociaż nie umrę, miło by było. Wylądujmy sobie na spokojnie. I trzymajcie kciuki, żeby tym razem przeżył. O, żyję! Mam tlen, mam wszystko, jest dobrze! O, dzień dobry, siema! Jestem właśnie na księżycu. W sumie fajnie, nie? Nie spodziewałem się, że mi się uda. Mogę sobie skakać, chodzić i udawać, że wiem, o co tutaj chodzi. Zdobądźmy trochę materiału dla przyszłych pokoleń. Księżyc jest zbudowany z jasno-szarego cementu, co? Ej, dobra, walić cement, co to jest? To jeszcze Minecraft czy już Gwiezdne Wojny? Tego co kojarzę, to chyba nie jest statek, którym przyleciałem. Ale z drugiej strony nie ma co narzekać. Bardzo chętnie sprawdzę, co jest w środku. Wow, skrzynka! I jakieś koksitemy! Zaczyna mi się tu podobać. Czy na księżycu działa redstone? No okej, działa, wszystko wiadomo. A tu było normalne wejście, spoko. Wolałem to moje prywatne wejście, ono jest jakieś ciekawsze. Czy ja właśnie coś otworzyłem? Tak, siema, kolejne tajne przejście i tym razem jeszcze lepsze! Znalazłem jakieś kosmiczne paliwo i trochę innych mniej przydatnych rzeczy. Czy ja mogę to wypić, czy to jest zły pomysł? Dobra, nie, to jest zły pomysł. Póki co nie chcę jeszcze umierać. Wypijemy to później, spokojnie. Czy to normalne, że na księżycu są takie rzeczy? Zaczynam się gubić i przestaje mi się to podobać. Co to jest, kurde, byle rozbity statek? Przecież ja miałem być pierwszym Minecrafterem na księżycu! Kto tu był niby przede mną? O, kolejna skrzynka z tlenem, dobrze. Zaklęte księgi, jeszcze więcej żelaza. Jakakolwiek cywilizacja przede mną tutaj była, wiadomo, że na swojej planecie mieli żelazo. O, to znak, że żelazo jest idealne. Jest też na innych planetach, a nie tylko na naszej. Od zawsze miałem łeb do interesów i do jakichś wielkich różowych grzybów. Księżyc jest o wiele bardziej zaawansowany niż kiedykolwiek mógłbym pomyśleć. Co to jest za kraina grzybów? Czy to jest w ogóle legalne? Znaczy dobra, na księżycu pewnie tak, nie wiem, czy to jest jakieś prawo, ani lewo, czajcie, niebo, prawo, lewo, <laughs> No dobra, nieważne. Przepraszam, już nie będę. Super, tu jest serio ładnie, ale zaczyna mnie to powoli przerażać. To już chyba trzeci rozbity statek, który widzę po drodze. A statki się tak same z siebie nie rozbijają. Tu się coś bardzo dziwnego musiało kiedyś stać. Ale znając życie, ja też się zaraz rozbiję. Bo to wcale nie tak, że zapomniałem, gdzie jest mój statek, nie? Dobra, ej, tu jest napisane, że to coś ma jetpacka. Ja bym chciał jetpacka, jak go włączyć? Nie umiem w jetpacki! Czemu nic nie ma w instrukcji? O kurde, byle znalazłem coś lepszego! Można zrobić kosmiczny łazik! Zbyt piękne, żeby było prawdziwe! Mam koło! To dobry znak, jest bliżej niż dalej! Jeszcze jedno i lecimy! Teraz tylko połączyć to w całość z innymi dziwnymi rzeczami i powinno działać! Okej, działa! Czy zaraz będę mógł jeździć po kosmosie? Tak! Ale sztos jest! Dobra, ma 0% węgla, ale i tak jeździ! Jak go naładować, którędy? O dobra, w menu pasuje! Teraz, gdy nasz łazik ma już 100% baterii, możemy ruszać na eksplorację kosmosu! Plan jest następujący! Musimy znaleźć życie! A jak nie życie, to jakikolwiek sposób, żeby wrócić na ziemię! Oba są chyba tak samo niemożliwe! O, tego jeszcze nie było! Stój, panie łaziku, stop! Co to niby jest? Znowu jakieś dziwne rozbite statki, nie wierzę! Czy tylko ja umiem pilotować te kosmiczne złomy? Ej, no to jest niemożliwe, że mi się tu udało dotrzeć, a tym się tu nie udało, no! Przecież jestem najgorszym pilotem świata! Nic tu nie ma, znowu jakieś dziwne ruiny? Chyba czas znaleźć sposób na powrót na ziemię! Mojego lądownika nie ma, nic nie ma! Utknąłem na księżycu, już nigdy stąd nie wyjdę! Mam tylko jeden plan, cokolwiek to nie jest, wypiję to! Bo się źle skończy! O nie! Żegnaj księżycu! Miło było, ale się skończyło! Nie latajcie w kosmos, to nie jest bezpieczne! A tym bardziej jak nie macie jak wrócić! Dobranoc! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to ostatni odcinek z dziwnych modów, którego jeszcze nie widziałeś, więc wbijaj na niego koniecznie! Chyba że już go widziałeś, to wtedy nie, ale możliwe, że nie widziałeś, to wbijaj albo nie wiem, coś tam zrób, pa pa!